Chciałem Państwa serdecznie zaprosić na spacer po Żabiance i po Oliwie, przestrzeni, która była tłem dla wielu moich wierszy, kiedy mieszkałem tu między osiemnastym a dwudziestym ósmym rokiem życia, czyli w czasie, kiedy, kiedy człowiek uczy się świata i, i przekracza kolejne granice i zdobywa doświadczenia. Poezja nie jest rodzajem fotografii, nie jest rodzajem reportażu, dlatego mimo że ta podróż będzie się odbywać szlakiem moich wierszy, to mam nadzieję, że świat, który się wyłoni z tych wierszy, będzie bardziej namacalny i bardziej wiarygodny niż, niż ta płyta i to, co Państwo widzą za moimi plecami. Gorąco Państwa zapraszam na przechadzkę, która, mam nadzieję, pokaże nam, że również wielka płyta potrafi nam zagrać całkiem ciekawe melodie.